Siema, tu Demonolatrox. Witam w kolejnym odcinku BEDWARS Player, czyli w serii, gdzie gramy tylko i wyłącznie Bedwarsy. Zapraszam do oglądania. Dobrze, więc jesteśmy już w pierwszej rundzie, e, no w pierwszej, generalnie w rundzie. E, naszym dzisiejszym challenge'em, e, challenge'em, taktyką na wygraną jest po prostu wypierdolone kurwa w łóżko. E, no i po prostu, tak jak sama nazwa wskazuje, wypierdolone w łóżko. E, lecimy od razu na tego skurwysyna. Siema, sorry za przerwę, ale chciałbym tylko powiedzieć, że ten film nie jest przeznaczony dla osób poniżej czternastego roku życia. Więc jeżeli jesteś pierdolonym gówniarzem, to tu masz kurwa zdjęcie Hitlera i wypierdalaj kurwa! E, żeby go rozpierdolić, że tak się ujmę. E, miałem nagrać Bedwarsy w ogóle, e, ale okazało się, że e, oczywiście mój cały program do nagrywania się spierdolił i nie nagrał mi mikrofonu. Z ciekawości dla was, e, mój program do nagrywania to jest e, O B S, żeby jak ktoś by się pytał. Dobra, let's go. E, rozpierdoliliśmy tego gościa, tak jak e, miałem w planach. E, on nie może nas rozpierdolić, więc po prostu musimy mu co rozpierdolić? Kurwa, łóżko mu rozpierdolić, no kurwa. Dobra, dobrze jest. Rozpierdoliliśmy mu kurwa łóżko, tak? Dobra. O. Dobrze. Rozwaliliśmy go, dobra. To pog. Yy. No, widać, że no, różowy to nie jest męski kolor, prawda? Dlatego e, on tak samo był za mało męski, żeby dorównać mojej sile e, i żeby mnie pokonać. Zbierzemy sobie tutaj emeraldy, bo chciał... O kurwa! O chuj! O chuj! Dobra, to... To G G. Zapraszam do kolejnej rundy. <laughs> Dobra, jesteśmy w kolejnej rundzie. No słuchajcie. No, plan jest idealny. Wykonanie było chujowe. E, potrzebujemy więcej żelaza, żeby rozkurwić ich po prostu. Powiedzmy sobie szczerze. No.
Okej. Wait. Y, to nie jest, to nie jest dobre. Ja jeszcze tak nie potrafię budować. Przypominam. Gość już od razu obudował sobie łóżko wełną. No nie jest dobry pomysł. Nie powiem, panie niebieski. O, twój kontrkolor. Musicie rozpierdolić, kurwa, nie? To jest właśnie, to jest plan właśnie na wygranie tej rundy, to jest rozpierdol. Rozpierdol wszystkiego, co się da. Gdzie ten mały skurwysyn? Co za chuj? Patrzcie tego chujka, kurwa. Co on sobie myśli, że co? Że jakoś to ugra? A chłop co robi, patrzcie. No i wypierdolił poza, kurwa, skalę. Wait, co to kurwa była za cofka? Nie, no to było oszukaństwo jakieś. On mnie oszukał. Dobra. Spierdol. Kupujemy sobie zbroję kolczatą, żeby być bardziej tanki. Jesteśmy kurwa Cho'Gath czy Ornn z Lola. Dobra, robimy tutaj takiego parkurka. I widzę, że sieje rozpierdol już drugi, kurwa. Tylko że on nie sieje takiego rozpierdolu jak ja sieję, nie? Tego przegrał. Ja bym sobie kupił złote jabłko. I, i myślę, że... O, tutaj gościu w ogóle diament ten wyrzucił, to bardzo mi się przyda. Ja sobie tutaj właśnie heala sobie wezmę. Tak coś myślę. E, jak tak dużo ludzi właśnie używa tego T N T tutaj, ja może też tak użyję. Mm. Żeby zaraz kurwa jakiś gościu właśnie nam od pleców nie poszedł i rozpierdolił łóżka, to musimy zrobić tak. Co ja chciałem kurwa kupić? Pierdolę. Już zapomniałem. Złote jabłko chciałem kupić. Już nie niepotrzebne kurwa. Dobra. Stawiamy to tutaj. Gościu spadł jak jakiś pierdolony debil. No, jest gównem, tak. Gówna trzeba rozpierdolić. Więc kurwa... Lecimy. Lecimy na to. Gościu chyba wykonuje ten sam challenge co my. Ale on nie wie, że tak naprawdę to my tu jesteśmy prosami, a on jest gównem, no. E, trzeba mu podziękować, bo dał nam naprawdę ważne rzeczy do wygranej, czyli Oddał nam swoje życie. Co jest smutne. Naprawdę. Przykro mi się robi, jak takiego czegoś słucham. Ale, ale jest tak prawda. W ogóle mamy otwarte łóżko. A ludzie znowu mają wyjebane w nas. Tak jak było to w pierwszej rundzie. Dobra. Ja tu skurwiam to. Chcę mi się tego ręką kopać. No i dziękuwa. Siema. Dobra. Siemy rozpierdol. Wait, może, może nie było to dobrym pomysłem. Bo mamy mało życia. A boję się. Boję się naprawdę. Naprawdę się boję takiego właśnie ryzykowania. Tego, żeby po prostu kupić sobie jeszcze trochę więcej bloków. Kupić sobie złote jabłka, nie? Żeby właśnie się zregenerować. To zostawić tutaj. Dla tych, którzy szukają przygód. Żeby ten nie myślał. Dobra. Leci tamten już fireball. Żeby mi ułatwi sprawę. Że tutaj już gościu jakieś pułapki szykował. Nie jest to, nie jest to dobry pomysł, stary. Wait! Prawda on nie miał łóżka? Kurwa. To żeśmy spierdolili. White są. Spierdalamy white'ów. Słuchaj, stary. Nie ma ciebie. Czaisz? Nie ma ciebie, kurwa. Znikłeś. No i gituwa. Siejemy rozpierdol. V dwa. Myślę, że no, więcej fireballi by się przydało. Ale wiecie, co też by się przydało? Lepsza zbrojka. Żeby być bardziej tanki. No i, no i możemy lecieć. Pinki są, pinki są. No, to lecimy na pinków, nie? Wiecie, co chodzi. Myślę, że myślę, że pinki nie wiedzą nawet, co się dzieje. Po prostu my tak już rozkurwiamy tą rundę, że naprawdę trudno by było się dowiedzieć, co może się stać. Tylko puszczamy im szybkiego fireballa. Stracono łóżko. Kurwa. Dobra. Po prostu trzeba siać rozpierdol w ten sposób. Kurwa mać.
Dobra. Siemy rozpierdol. Szybko. Kupujemy. Kurwa, nic nie kupimy. Kurwa. Dobra. Pierdolnąłem mu. On się jeszcze pali. Oj, skurwysyn. Dobra, spali się. Nie spalił się, no kurwa!
What's that, Dorothy? Oh, Dorothy says.
G G Easy Scrubs.